Studio treningu personalnego może być świetnym, prostym i naprawdę dochodowym biznesem. Trzeba tylko wiedzieć, jakich narzędzi użyć oraz jak patrzeć na cały proces jako świadomy przedsiębiorca. Większość osób tego nie robi, otwiera studio po prostu na pałę i liczy, że jakoś to będzie. Ja Was osobiście serio podziwiam, bo to jest naprawdę duży ruch, nie? <laughs> Jednym się udaje, drugim nie. Zazwyczaj większość osób się po prostu nie udaje. Jedni po kilku miesiącach zawijają biznes, a drudzy na przykład w trzy miesiące studio potrafią rozwinąć, trzykrotnie zatrudnić czterech trenerów i podwoić zyski, już przychód. Jednak najczęściej żadna ze stron nie jest w stanie wskazać przyczyny, dlaczego im się udaje albo nie, ponieważ w większości statystycznie, nawet tym, którym się udaje, oni nie wiedzą dokładnie dlaczego, myślą po prostu, że my jesteśmy super i nam się udało, a ci, którzy, którym nie wyszło, również nie wiedzą. Chodzi o to, że większość osób działa po prostu po omacku, bez planu, jakoś to będzie. I w tym filmie pokażę Ci obrzydliwie prostą metodę, w jaki sposób Twoje studio treningu personalnego może pozyskiwać klientów w sposób praktycznie automatyczny i zarabiać pieniądze, o jakich zapewne do tej pory Ci się nie śniło, o których pewnie nie myślałeś, że w swoim biznesie możesz generować. Jeśli nie wiesz, kim jestem, ja jestem Artur Gęgotek, prowadzę agencję marketingową Artur Media, w której zajmujemy się pozyskiwaniem klientów dla trenerów personalnych oraz studiów treningowych. W poprzednim roku wygenerowaliśmy dla wszystkich naszych klientów solidną siedmiocyfrową sumę sprzedaży, jeśli chodzi o same treningi personalne, także coś tam wiem i tą wiedzą się z Tobą zamierzam podzielić. Aby praktycznie zautomatyzować Twój biznes, jakim jest Twoje studio treningowe, potrzebujesz wyłącznie czterech rzeczy, tak naprawdę czterech osób i może jednej osoby od zarządzania, ale zarządzać możesz Ty, skoro chcesz być przedsiębiorcą. W każdym razie lecimy. Cztery rzeczy. Rzeczą pierwszą, której potrzebujesz, to jest regularny spływ potencjalnych klientów. Regularny, czyli przewidywalny, jakkolwiek kontrolowany i tak dalej, i tak dalej. Większość osób leci oczywiście na poleceniach, jakoś to będzie, koleżanka powie koleżance i super studio się kręci, hura, ale tak naprawdę prawdziwi, świadomi przedsiębiorcy wiedzą, jak pozyskać klienta, co zrobić, żeby pozyskać pięciu klientów, co zrobić, żeby zarobić dwadzieścia koła, z ilu osobami muszą porozmawiać, żeby pozyskać pięciu klientów, ile muszą wydać na reklamę, jakie akcje muszą podjąć, żeby na przykład pozyskać trzech klientów, zarobić dziesięć tysięcy, cokolwiek. Chodzi o to, że studia treningowe, które działają dobrze, dosłownie drukują hajs, mają powtarzalny system pozyskiwania klientów, czyli wiedzą, że muszą wykonać cztery różne na przykład aktywności, żeby danego miesiąca pozyskać siedmiu nowych klientów do swojego biznesu i na przykład siedem nowych osób wniesie do ich biznesu dwadzieścia tysięcy złotych tego miesiąca. Więc rzecz numer jeden, regularny przypływ klientów. Możesz to zrobić za pomocą najłatwiej w obecnych czasach reklama Facebook i Instagram. Gdy już masz ogarnięty regularny spływ klientów, czyli ludzie powiedzmy, że wskakują do Twojego biznesu, czynnikiem numer dwa jest osoba, która będzie zajmować się umawianiem ludzi na wizytę w klubie. Po prostu taką organizacją, jakby wdrażaniem klienta. Tu jeszcze chodzi o takie treningi pierwsze, wstępne, sprzedaż, konsultacja i tak dalej. Także w żaden sposób nic niezobowiązującego.
Jak w większości właśnie powiedzmy działalności trenerskiej w branży fitness, pierwsze spotkanie zawsze mamy, no nie że zawsze, ale najczęściej jakieś powiedzmy trochę taniej albo niezobowiązujące, wstępne, w obniżonej cenie. Niektórzy lecą powiedzmy po full cenie, w każdym razie jest to bez większych zobowiązań. Chodzi o to, że potrzebujesz osoby, która tych ludzi, którzy wyrażają już zainteresowanie Twoją usługą, będzie obdzwaniać, umawiać na wizytę w Twoim klubie, na przykład zajmować się ogarnianiem płatności od nich, żeby za pomocą płatnej zaliczki rezerwowali sobie termin, żeby osoby, które się zadeklarowały, żeby faktycznie przychodziły i tyle. Krok pierwszy, generujesz potencjalnych klientów. Rzecz numer dwa, możesz mieć jedną osobę, która ma po prostu dwie trzy godziny dziennie wolnego czasu, to może być studentka lat osiemnaście, po prostu wygadana, pewna siebie, fajna dziewczyna, która zajmuje się dzwonieniem do potencjalnych klientów i umawianiem ich na pierwsze wizyty w Twoim studio. Także dwa z czterech mamy. Teraz punkt numer trzy. Gdy osoba już przyszła do studia, potrzebujemy ją zbadać, zdiagnozować, zobaczyć, czego potrzebuje i przedstawić dopasowaną ofertę, czyli po prostu sprzedać. Więc punkt numer trzy to jest osoba od sprzedaży. W zależności od sytuacji, w jakiej sytuacji jest biznes, ile osób mamy w załodze do dyspozycji, to albo sprzedaje już konkretny trener, powiedzmy część załogi, lub najczęściej powiedzmy właściciel, który jest powiedzmy takim trenerem głównym w danym miejscu. Ja osobiście ustalam taką kolejność działań, że na początku przez pierwsze tygodnie, miesiące współpracy z danym studiem sprzedaje u nas właściciel, ponieważ nikt nie zadba o Twoją sprzedaż tak samo dobrze jak Ty, nikt nie ma takiego poziomu po prostu zaangażowania, chęci, popchnięcia w to wszystko jak właściciel. Poza tym też zazwyczaj właściciel jest po prostu osobą najbardziej obytą, jeśli chodzi o obsługę klienta, sprzedaż, pewność siebie, zna doskonale swoją usługę i tak dalej, i tak dalej. Także na początku zazwyczaj robimy tak, że właściciele sprzedają, a dopiero potem wraz z już coraz większym po prostu ogarnięciem tego całego procesu szkolimy jedną osobę z zespołu trenerskiego, która jest odpowiedzialna wyłącznie za sprzedaż. Generujemy potencjalnych klientów, jedna osoba ją umawia, druga osoba sprzedaje i potrzebujemy trzeciej osoby, czyli trenera, który będzie odpowiedzialny docelowo za opiekę nad klientem. Dlaczego nie jest to trener z punktu trzeciego, który sprzedaje? Ponieważ w dobrze rozwiniętym studiu, tak jak należy, najlepiej jest mieć jedną genialną, może dwie osoby od sprzedaży, a całą resztę od obsługi. Ponieważ jeśli każdy trochę sprzedaje, trochę obsługuje klienta, to nie jesteś w stanie powtarzalnie śledzić, analizować, podnosić kwalifikacje danej osoby, po prostu otrzymywać feedbacku, poprawiać po prostu. W całym procesie sprzedażowym chcemy mieć zawsze jak najmniej zmiennych, czyli w tym wypadku jedna osoba i patrzymy, jaką ona ma skuteczność, ile sprzedaje, jak sprzedaje, na jakie kwoty, jak się czuje, jaki feedback dostaje od ludzi i tak dalej, i tak dalej. I dopiero na podstawie tego możemy myśleć o wdrożeniu drugiej osoby. Ale zawsze na początku to jest jak najmniej zmiennych, czyli za każdy etap procesu odpowiada jedna osoba i tak jest do momentu, aż po prostu zaczniemy się wszyscy nudzić, nie? Gdzie to już jest po prostu przewidywalne, nudne i tak dalej, wtedy wdrażamy kolejną osobę. Także podsumowujemy sobie wszystko. Jeśli chcesz, aby Twoje studio w sposób automatyczny, praktycznie bez Twojej ingerencji, poza zarządzaniem, pozyskiwało Ci klientów, dosłownie drukowało Ci hajs, potrzebujesz wiedzieć, jak generować potencjalnych klientów, osoby zainteresowane Twoimi usługami. Polecam Ci reklamę Facebook, Instagram. Rzecz numer dwa. Osoby, która będzie tych ludzi umawiać, zamieniać z potencjalnych, wyrażających chęć zakupu już na potencjalnych umówionych. To jest osoba numer dwa. Osoba numer trzy, która zdiagnozuje, pogada, wprowadzi, sprzeda usługę. I numer cztery, osoba, która docelowo już będzie tą usługę treningu, opieki i tak dalej, i tak dalej świadczyć. Także cztery osoby, większość z nich to może być e, tak naprawdę freelancerzy, znaczy nawet, kurczę, powinno być, nie? W sensie, wiesz, regularny spływ potencjalnych klientów, agencja marketingowa. Nie mówię, że ja działaj ze mną, ale są po prostu ludzie, którzy się tym zajmują. Także rzecz numer jeden, znajdujesz sobie osobę w necie, która ci generuje potencjalnych e, klientów. Osoba, która będzie umawiać, to tak mówię, może być jakaś pani bądź chłopak lat osiemnaście, nawet tutaj nie ma większego znaczenia, bo to i tak jest sprzedaż wyłącznie, proces wyłącznie telefoniczny. Osoba od sprzedaży może być ty i po prostu jeden zatrudniony trener. Także naprawdę jest to minimalny, minimalistyczny system, a działa po prostu prze, przegenialnie tak naprawdę i właśnie co najważniejsze w tym wszystkim, on jest prosty, nie? Czyli jeśli cokolwiek nie działa, nawet najmniejsza rzecz, to od razu widzimy, gdzie, który element całego, powiedzmy, tego takiej rurki, jeśli to jest cały proces, odtąd dotąd, jeśli mamy przeprowadzić klienta, to od samego początku widzimy, gdzie, co po prostu nie działa, co trzeba poprawić. I najczęściej mała pierdoła, jedno zdanie powiedziane inaczej sprawia, że nagle w danego miesiąca zarobiłeś trzydzieści tysięcy złotych więcej. Tak to działa. Ja osobiście bardzo lubię ten rodzaj biznesu, dlatego też z tymi biznesami działam, pomagam je rozwijać, bo to jest po prostu łatwe, szybkie, przyjemne. Ludzie chcą tego typu usługi. Jeśli wszystko jest zrobione dobrze, to po prostu przyjemnie się taki biznes prowadzi. Tylko trzeba wiedzieć, co się robi, ale z drugiej strony to też nie jest żadna prawda objawiona, że w jakichś wieczystych, ostatecznych księgach jest zapisana wiedza, jak prowadzić studio treningowe. To są po prostu na maksa podstawy, tylko takie e, zrozumiałe. Także jeśli chodzi ode mnie, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wideo było dla Ciebie wartościowe. Jeśli jesteś trenerem personalnym i prowadzisz studio treningowe i chcesz poznać mnie i to, co robię odrobinę lepiej, wbij sobie do mm, opisu, możesz tam poczytać, pooglądać moje rzeczy, poznać mnie lepiej. Także do następnego. Heja, siemano.